Witaj bardzo serdecznie. My po stworzeniu domeny musimy przejść do... Chcemy zainstalować sobie tam WordPressa, a więc klikamy tutaj install, step czwarty, dariuszhtprofit.pl, wpisujemy sobie hasło i dajemy next step. Admin name wypełniamy, dajemy sobie hasło, adres mailowy i nazwiemy ten blog host then profit i klikamy install. Czekamy chwilkę, po czym nasza domena powinna zostać zainstalowany nasz WordPress i będziemy w stanie uruchomić może pierwszą, a może kolejną stronę kolejnego bloga na hostingu GVO w pakiecie Host Then Profit. No i jak widać, mamy tutaj wszystkie nasze dane. Ja sobie je skopiuję, ponieważ mam słabą pamięć i spróbujemy się zalogować. Logujemy tutaj się login i pojawia się nasz WordPress. Oczywiście jest on po angielsku, wszystko, jednak to nie jest żaden problem, żeby go spolszczyć, o czym powiem w następnym kroku. Tudzież możemy przez chwilę przejść do Appearance lub też tutaj mamy Themesy, oczywiście są dwa. Natomiast może w nowej karcie otworzę i zobaczymy, jak to teraz sobie po prostu wygląda. Jak widać, dość ładnie, jak na standardową templatkę jest to w miarę, jednak przyda się, żeby to zobaczyć, co jeszcze w Themesach jest standardowo zaimplementowane. No na razie tutaj zbytnio nie ma nic, więc ten nasz Themes można albo zostawić, albo ewentualnie wgrać sobie swój własny theme, czyli templatkę, lub też płatną, niepłatną, w zależności od naszego pomysłu.